Jakby zabrakło głosu, to po ręce i po nosie mnie może poznać.
Poznajecie tego pana? A to jest Julka. Julka ma dwanaście lat, uczy się w szkole podstawowej w Laskach i ma mnóstwo zainteresowań. Biega, jeździ na nartach i ćwiczy judo. Julka lubi życie na wysokich obrotach. I dlatego jej wielką pasją są też wyścigi Formuły jeden. Julkę poznaliśmy w niecodziennych okolicznościach. Przyszła z tatą zobaczyć bolid Roberta Kubicy zaprezentowany w naszej firmie.
Tata bardzo często oglądał F jeden w telewizji i zaczęłam się tym interesować. Zaczęło to mnie ciekawić, jak to jest możliwe, że są, że to wszystko się dzieje tak szybko, że to jest takie science fiction.
Postanowiliśmy zaspokoić ciekawość Julki i wysłać ją z całą rodziną do...
Tak, ale gdzie lecimy?
Państwo na H.
Hiszpania. Hola!
Do Barcelony lecimy.
Serio? To jest niemożliwe, jak to do Barcelony, serio?
Tak. Tak.
To było... Ja, ja nie umiem aż takich rzeczy sobie wyobrażać. To było po prostu no, spełnienie moich marzeń, tak? Podekscytowanie, euforię, taką radość, taką wielką, że po prostu nie mogłam prawie nic powiedzieć. Byłam bardzo ciekawa, bardzo chciałam wszystko zapamiętać, żeby wszystkie szczegóły tego zapamiętać, bo wiedziałam, że no nie będę miała dużo takich okazji. W ogóle no takie uczucie jakby, jakby, jakby to był sen, że to nie może być naprawdę.
Największą niespodziankę zostawiliśmy na ostatni dzień. Do samego końca trzymaliśmy to w tajemnicy.
Cześć! Hej, jak masz na imię? Julia, cześć Julia, miło mi Robert.
No to było już na samym początku, jak mi podał rękę. To w ogóle takie niedowierzanie, że no jeszcze raz nie mogłam nic powiedzieć. Po prostu, po prostu to było takie uczucie, którego nigdy nie zapomnę, że no kompletnie mnie zatkało z wrażenia, z radości, ze szczęścia, jakby z, no bo właśnie spełniły się moje marzenia.
Bo ja mam dwa, dwie specyficzne rzeczy, żebyś mnie mogła poznać. Rękę prawą, którą ci podam, która jest niestety po wypadku trochę inna, i mam duży nos.
Obejrzyj.
<laughs> No. <laughs> Dlatego ty, te dwie rzeczy mnie zawsze poznasz.
Nie, no i oczywiście jak dotknęłam nosa, to było takie super, że on miał dystans do siebie.
<laughs>
Ja bardzo to cenię w ludziach. Chciałabym taka być. I rozmawiałam z Kubicą, to dało mi bardzo dużo, to bardzo dużo wniosło w moje życie. Mogłam zobaczyć, że można wszystko, jeżeli się tylko ma cel. Marzenia spełniają się, jeżeli dąży się do spełnienia ich cierpliwie, wytrwale i nigdy się nie zapomina, po co się idzie w życiu. Będę oglądać Roberta w telewizji, będę mu kibicować w osiąganiu jego Największych i najmniejszych celów. No i oczywiście życzę naj, najlepszych wyników w F jeden. Nie poddawajcie się i dążcie do osiągnięcia swoich celów, nie zważając na przeciwności.